No siemanko, to taka strony Kupsek Game, dzisiaj sobie gramy w Pixelmony. Jak widzicie, jestem na sali treningowej, muszę stąd wyjść. Yy, bo sobie trenowałem mojego Pupitara i ewoluowałem Bronzora. Znaczy, Bronzora? Tak. Bro... Nie umiem tego przeczytać. Ale zbieram na ewolucję Pupitara, brakuje mi jeszcze dwunastu poziomów. O nie, nie uleczyłem Pokemonów. Też jak y, byłem tam na ekspiarni, to wyekspiłem sobie mojego moją Brooks na dziewięćdziesiąty dziewiąty level. Mm. A miała tam dziewięćdziesiąty trzeci. Zaraz będzie setny. Brooks najłatwiej, znaczy Brooks jest najłatwiej złapać na jakichś większych poziomach. Chyba ja sam jestem na serwerze, bo nikogo nie widać na mapie. Tutaj jest Nidoran. Hmm. Na razie żadnych Pokemonów nie ma. Y, te jeszcze Pokemony, te, które mam, właśnie na przykład Agrona. Y, nie wiem, co to jest za Pokemon, ten kamienny. To mam... O, tam jest mini Primeape. Złapię go chyba. Yy, Agrona i Dragonite to ja mam z trade'a. O, tutaj jest mini Primeape, taki trzydziesty poziom. No nie, nie. Tutaj jest Golduck na trzydziestym dziewiątym. Kurde, tu jest... Widziałem tutaj taką... Ma, o, jest. Pansear. Pansage. Muszę zobaczyć. A, Leaf Stone, no to go sobie nie złapię, bo ja nie mam Leaf Stone'a. Nie jestem głodny. Muszę sobie ustawić Dragonite'a na pierwsze miejsce, bo na razie nie będę go trenował, tego Pupitara. Dopóki sobie... Bo tutaj w ogóle nie ma sensu go trenować, bo nie dostaję aż tak dużo expa. Nie zabiję go chyba. A, bo zabiję.
Slowbro. To widziałem coś. Czy tam było jeszcze więcej Primeape'ów? Nie, to były maj... Ale mi się laguje. No to atakuję. Goldaka. To Outrage. No właśnie. I na Poliwhirla to też będzie Outrage. Co tam było? Tam był jakiś boss. Idę na tego bossa. Co to jest za boss? O nie, to jest Noctowl. No to idę na tego Noctowla. Noctowl, y, setny level pewnie. Postaram się zrobić tylko z nim jedną walkę tym Noctowlem. To jest Noctowl? A nie, to jest kogoś. Czyli to nie jest taki boss, rozumiem. Nie, chyba to nie boss. A nie, to boss! Nie, to jest Decidueye jednak, to nie jest Noctowl. To mi się... A, Noctowl to jest pierwsza ewolucja tego. Nie pamiętam już, to była pierwsza ewolucja Rowleta. Outrage. Aj, mało zadałem, to Dragon Rusha jeszcze. Oj. Yy, to teraz sobie szybko wezmę może Charizarda. Yy, Fire Fang. Jak zaatakuje, to umrę, a jak... O, dobra, nie zaatakował. To Fire Spin. Może będzie bardziej efektywny? No, Fire Spin więcej atakuje na pewno. Fire Spin kolejny. O, już. To teraz Agrona. Yy, Metal Claw. No i nie zabije, bo jest, nie jest na mnie super efektywny. Ym, Rock Slide. O, atakuje trochę ten Rock Slide, bo to Rock Slide'em. A nie, już po, po moim. To jeszcze mam sobie tym sobie zaatakuję. Six Stone. Rock Slide. Bo na nim też mam Rock Slide, no to... O, i pokonał go. No to Pupitar. Dark Pulse. No, pokonał mi go. No to Brooks. Brooks. Crunch. Uuu, ale skuteczne. Crunch. Uuu.
Czy ja tego Decidueya pokonam? Prawie. I ostatni mi zjechał. Dobra, crunch. Do, zabiłem go. Zabiłem. Pokonany. Ale gościu. Pokonany. No, Desi, znaczy Bruix nie jest, jest super efektywna na niego, bo to jest, nie wiem który, znaczy nie wiem który to ma super, bo byłem super efektywny, no to od razu wygrałem. Muszę sobie Pokemony wyleczyć. Hmm. Bym Maripa wytrenował, ale nie wiem, na którym on ewoluuje. Nie wiem, jak on się pisze. M, R, E, P. Mareep. piętnasty level. Hmm. A który ewoluuje Flurry? Evo. F, L, A, A, F, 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 I. trzydziesty. Hmm. No to troszkę, to dobrze nawet. To idę sobie jeszcze trochę potrenować. Zabiję parę Audino. Nie, nie, tam. Okej. Exp level. Dobra. Najpierw sobie wymienię na Pupitara. Tu są Audino, trzydziesty pierwszy. Tutaj mi zamula. O, co ten ma za level? czterdziesty piąty. No to dobra. To go sobie zaatakuję. Ja nie łapię Audino, bo w ogóle nie ma sensu. Crunch. No właśnie. Upuść wszystko. Pół pięćdziesiąty. To zabiję sobie jeszcze jedną i to będzie już koniec tego odcinka. Dolaj. Crunch. Nie zabiję na hita. No nie. Za Audino się dostaje najwięcej właśnie... O nie, Confusion użyłem. A nie, Crunch, dobrze. Krytyczny. czterdziesty czwarty na Pupitarze. I jeszcze jednego. Hmm. To jest największy.
Nie, myślę, już myślałem, że w sumie jak mogłem z Pupitara na Pupitara zmienić. Crunch. Dobra, udało mi się zaatakować. A więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli nie, to zapraszam was do innych moich produkcji. Do zobaczenia, pa pa.